Witam serdecznie widzów i słuchaczy kanału Na Szlaku w drugim odcinku ze szlaku umocnień fortyfikacji Mława. Zapraszam do oglądania. Tak jak widzicie, mamy pierwszy obiekt. Jest to lekki schron piechoty. Dokładnie jest to schron lekkiej piechoty do prowadzenia ognia jednostronnego. Tak jak widzicie, mamy kolejny obiekt. Jest to taki sam schron, tylko że tym razem dobrze schowany w lesie. Również sobie do niego wejdziemy. A tak się prezentuje z drugiej strony. Mława to miasto położone na północy województwa mazowieckiego. To właśnie tutaj, na obrzeżach miasta, biegnie drugi co do wielkości szlak fortyfikacji i umocnień na Mazowszu. Największym szlakiem umocnień na Mazowszu jest Przedmościa Warszawa, gdzie film możecie zobaczyć na moim kanale o tym szlaku. Minęliśmy właśnie tory kolejowe, a przed nami, tak jak widzicie, kolejny obiekt.
Bitwa pod Mławą miała miejsce od 1 do 3 września 1939 roku. To właśnie tutaj walkę stoczyła armia Modlin z trzecią niemiecką armią pod dowództwem Kuchlera. Niestety, 3 września 1939 roku armia Modlin wycofała się, przez to Niemcy wygrały bitwę. Przed nami kompletnie nieoznaczony i trudno dostępny bunkier mławski. No i standardowo wejdziemy sobie do jego środka. Tak jak widzimy, bunkier ten był przystosowany do ognia jednostronnego. Nawet widać szkielet drewniany. Ale trzeba przyznać, że wszystkie te schrony są w naprawdę dobrym stanie. Bunkry w Mławie zbudowano z dwóch powodów. Po pierwsze, było tutaj dużo naturalnych zapór, takich jak rzeka Mławka, wzniesienia mławskie czy bagna Niemyje. Po drugie, najkrótszą trasą do Warszawy od Niemiec była trasa od Prus Wschodnich do Warszawy przez Mławę i Modlin. Jedynymi ufortyfikowaniami, które były na trasie, to twierdza Modlin. Więc Edward Śmiec-Rygły w 1938 roku zadecydował, żeby zbudować ponad 60 obiektów, które miały właśnie chronić stolicę przed najazdem wroga. Schrony na obrzeżach Mławy są nazywane polską linią Maginota. Dlaczego? Ponieważ w latach 30. ubiegłego wieku zbudowano tutaj ponad 60 obiektów, w tym 49 schronów, które miały chronić przed wrogiem, który będzie atakował Warszawę od północy. A w tej chwili widzicie schron piechoty do ognia jednostronnego.
Wszystkie schrony, które do tej pory odwiedziłem, są w bardzo dobrym stanie. Znajdujemy się właśnie w województwie warmińsko-mazurskim. Tuż obok ulicy Działdowska znajduje się schron obserwacyjny numer 18. Teraz sobie do niego wejdziemy. Tak jak widzimy, położenie schronu jest nieprzypadkowe. Jest on położony na wzniesieniu, z którego bardzo dobrze widać okolice. Na środku pola, za drzewami, stoi nasz kolejny obiekt. Jest on kompletnie niewidoczny z głównej drogi. No i zobaczycie go zaraz z bliska. Tak jak widzicie, schron ten jest w bardzo dobrym stanie. Nie ma żadnego graffiti oraz nie jest niczym porośnięty. Teraz sobie zobaczymy go od środka. Tak jak widzimy, jest to schron do prowadzenia ognia dwustronnego. A tak się prezentuje z tej strony.
No i docieramy do ostatniego bunkru z północnej części szlaku umocnień fortyfikacji Mława. Tak jak widzimy, schron jest lekko uszkodzony. No i wchodzimy do środka. Dziękuję Wam za oglądanie drugiego odcinka, gdzie przeszliśmy się północną częścią szlaku umocnień fortyfikacji Mława. No i widzimy się w trzeciej części. Cześć!